Normalnie no, mam tą sznurówę w obydwu palcach, tylko kurwa ciężko ją podciągnąć do góry dobrze.
Masz ją? Kurde, coś czuję, że zawalczysz. Ale jakbyś se słupełek zrobił na niej taki ten, to mógłbyś włożyć.
O, o, o. Tylko kurwa mam za grubego palucha i on nie chce wyjść.
Boro ma jeszcze grubszego.
Dobra, o, o, o.
Teraz już zdobyliśmy sprzęt, latarkę i tu profesjonalny, jak to się nazywa? Ten do namiotów. Wiecie, śledzia do namiotów, tak?
Dobra, mamy. Mamy to.
No. On to ma. Dasz radę ci. Kurwa, first try, ta?
Ho, ho, ho. Kurwa, ale poleciał. <laughs> Jedzie, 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 który, który, który. <laughs> Siema. Cześć, Gociek, trzymaj się. Aj, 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 selepa są są.
Będę teraz szedł.
<laughs> Kurwa. Nie. Kurwa, jakie to było zajebiste, co?
Świeżo upieczony ProRider.
No wypij ze szpitala.
Bardzo młody star. Zadam ci dwa pytania, dobra?
No, słucham.
Pierwsze, gdzie można kupić deski?
S H Store i w mini rampie chyba.
Między innymi. Tam, gdzie jest J U W dostępny w necie, tak?
Tak jest.
A ile kosztuje?
dwieście trzydzieści chyba dziewięć albo dwieście pięćdziesiąt, coś takiego.
To jeszcze rozbuduję to pytanie, czy to jest więcej niż zwykłe teamówki? Że promodel kosztuje troszkę więcej niż każda zwykła deska?
Nie, chyba one
Po prostu tak samo jest, no. Gratuluję promodelu.
bardzo.
Witamy w Pro Clubie.
<laughs> Dzięki.
Jo. A my dalej na szlaku kulinarnym. Tu jest w centrum samym, tam jest Iglica, domy towarowe centrum. Grzeje się, dzień dobry. Sikoer to malował. Nieźle. Sorry, bo już tak jestem w połowie. Ty już Jean, kurde, nie zjadłeś, Otor już opędzlował. Twój nagramy, kurde. Bo jesteśmy na tutaj szlaku kulinarnym. Cały czas. Kebabowa Warszawa.
Jesteśmy tutaj przed książulem, bo już pojutrze przyjdzie książulo i będzie...
Nowa konkurencja dla książula.
Ho, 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 to by było coś.
Szykuj się.
Ho, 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 ho. Nie no, kurde, wygląda zajebiście. Ile za to hajsu było?
trzydzieści pięć.
No.
Gemüse kebab.
A czemu nie cztery?
Bo wziąłem Gemüse, Berlin Gemüse.
Ale nie mieszane mięso? A ja trzydzieści cztery zapłaciłem.
Tak? Kurwa, scam.
Dzwoń!
Ja od, od, oficjalnie dołączyłem do teamu Delikatessen i od dzisiaj mam piętnaście procent zniżki.
Na kod Otorius T V. Warsaw all day, all night. Iglica. Fajnie.
Na Winiego?
No, siemaneczko.
Siemano tutaj Wini.
Nie, no nie. Poszedł równo, co? Jest, ma. Herkules! Herkules!
Nice skok.
Jo! Lepiej było? Nie, mamen. Było bardzo lepiej. Oczywiście Armagedon.
Armagedon.
Tutaj jest kurde. Na tej stronie gdzie jest ten?
No a jak, no gdzie, no przecież tylko.
Dobrze, kochany.
A to w tamtą stronę to było.
Tak. Nie, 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 właśnie w to. Tutaj będzie patrz. Dobra, jest moja stronka. Proszę bardzo.
Kto mi zabrał deskę? Gdzie ona jest?
I podpisik
A jebana.
Gdzieś? A ja.
Bezalkoholową?
O kurwa, new one.
Bialczanin! Dawaj. Bialczanin. Witam was, nowy komentator. Się wytnie, kurwa. Bolek na wodach białe jest. Ja to nie dowierzam.
Wielki napis burger. Jak ten burger, Lesiu? Od Kariaczego skate'owy burgerek. Pokaż, jak to wygląda.
Kariaciego, zapraszam do Kariaciego, tam jest.
Pyszne burgery.
No kurde, naprawdę to wygląda nice. Tam, przypominam, napisik, deskoroleczka, burger u Kariaciego. Wbijaj ta skate'y, dzięki.